Szczęście Boże, Ewelina Wiśniewska, witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Dzień po wejściu C B A do Fundacji Lux Veritatis trudno nie uznać tych działań za prowokację. Telewizyjne paski, medialne publikacje zdominowało nazwisko założyciela Radia Maryja, a zadbał o to sam premier odpowiedzialny za służby specjalne. Donald Tusk próbował przypiąć do dzieł, jakie powstały w Toruniu, kłamliwe etykiety nieuczciwości i braku transparentności.
Agenci C B A weszli do Fundacji Lux Veritatis w tygodniu, w którym Radio Maryja świętuje trzydzieste trzecie urodziny, mówi poseł Antoni Macierewicz z PiSu.
To, że zrobiono to na dwa dni przed naszym spotkaniem, jest takim z ich strony charakterystycznym sposobem działania prowokacyjnego.
Centralne Biuro Antykorupcyjne poszukiwało dokumentów związanych z utworzeniem Muzeum Pamięci i Tożsamości imienia Świętego Jana Pawła drugiego. Fundacja wydała je dobrowolnie.
To jest w ramach śledztwa dotyczącego nieprawidłowości, a wręcz przekroczenia uprawnień przez byłego ministra kultury i dziedzictwa narodowego.
Co wskazuje, że Fundacja Lux Veritatis nie jest w tej sprawie stroną, potwierdził to rzecznik ministra koordynatora służb specjalnych.
No, trochę jestem zdziwiona, że, że informacja o tym, że C B A weszło do naszych biur, została przekazana publicznie właśnie dlatego, że to postępowanie nie toczy się wobec fundacji czy przeciwko fundacji.
Mówiła w specjalnym wydaniu Rozmów Niedokończonych na antenie Radia Maryja dyrektor finansowy Fundacji Lux Veritatis Lidia Kochanowicz-Mańk. Czynności trwały przez cały dzień do godziny osiemnastej. Fundacja wydała wszystkie dokumenty, o które poprosiło C B A. Potrzebne były ich kopie. Od wielu miesięcy fundacja jest nieustannie kontrolowana, między innymi przez Krajową Administrację Skarbową i Najwyższą Izbę Kontroli. Utrudnia to jej pracę. Kiedy przed kamerami pojawił się premier, to po to, by mnożyć oskarżenia. Akcję C B A próbował powiązać z jednym miejscem i jednym nazwiskiem.
Gdzie interesy prowadzi Tadeusz Rydzyk. Tak jak powiedzieliśmy, nie może być świętych krów.
Słowa premiera to wprost atak na wiarygodność założyciela Radia Maryja i dzieł, jakie przez lata powstały z jego inicjatywy, wsparte zaangażowaniem słuchaczy i widzów z Polski i ze świata.
Jakim prawem tak pan mówi na cały świat? Jakim prawem? Kim pan w ogóle jest? Jakie interesy? Co ukradłem? My byliśmy kontrolowani jeden raz. Nie jeden raz. I wszystkie kontrole wypadają dobrze u nas.
Tak. I pan wie o tym.
Poseł Michał Woś z PiSu nie ma wątpliwości, kto stał za wczorajszą akcją C B A.
Formalnie służby specjalne zawsze nadzoruje premier za pośrednictwem koordynatora służb specjalnych, ale to premier jest za nie odpowiedzialny.
Dlatego wejścia do fundacji trudno nie uznać za medialny spektakl, element brutalnej kampanii wymierzonej w Radio Maryja, jego założyciela i we wszystkich tych, którzy te dzieła wspierają, stoją murem za swoją rozgłośnią i mają prawo ubiegać się o środki publiczne, bo to z ich podatków utrzymywane jest państwo. Politolog doktor Aleksander Kozicki widzi w tej prowokacji próbę zarządzania państwem poprzez konflikt.
Niestety jest to jedna z form zarządzania społecznością, jedna z najgorszych, no ale widać, że obecnie preferowanych przez władze polskie.
Muzeum Pamięć i Tożsamość, wokół którego koncentrują się działania prokuratury, jest dla wszystkich Polaków, mówi dyrektor finansowy Fundacji Lux Veritatis Lidia Kochanowicz-Mańk.
Wszyscy z tego będą mogli czerpać, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Nasze media będą o tym mówić. Nigdy, nigdy nie została wypłacona złotówka dla założycieli tych, tych instytucji.
W przyszłym roku muzeum planuje otworzyć wystawę stałą. Jej inaugurację uniemożliwiały dotąd działania obecnej władzy.
Przed nami wielkie świętowanie jutro w Toruniu, trzydzieste trzecie urodziny Radia Maryja. W informacjach dnia raport z przygotowań. Nasza reporterka Justyna Zembrzuska była między innymi na hali przy ulicy Bema oraz przed budynkiem radia, z którego katolicki głos dociera do słuchaczy w Polsce i na świecie.
To miejsce zna każdy. To tutaj trzydzieści trzy lata temu zmieniła się historia. Zmieniła się całkowicie medialna mapa Polski. Powstało Radio Maryja. W służbie Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie. Głos Polaków, głos katolików, głos wszystkich tych, którym zależy na dobru Polski i na przyszłości Polski. Ten plac jest jeszcze pusty, ale już jutro wypełni się pielgrzymami, którzy przybędą do nas nie tylko z Polski, ale i też z różnych zakątków świata. To okazja do poznania się, okazja do poznania historii Radia Maryja, okazja do tego, żeby wspólnie świętować, żeby dziękować za dar, jakim właśnie jest Radio Maryja. W tym miejscu będzie też dostępnych wiele punktów do zwiedzania dla Państwa. Będzie można poznać od środka między innymi kaplicę radiową, która jest znana z widzenia, bo jednak co wieczór w telewizji Trwam uczestniczymy w modlitwie różańcowej, więc właśnie ta kaplica, która jest za mną, ona będzie do Państwa dyspozycji, ale będą też do dyspozycji ojcowie, którzy na co dzień posługują w Radiu Maryja, w telewizji Trwam. Tutaj podobnie. Twarz znana, głos znany z audycji radiowych, ale niekoniecznie była jeszcze okazja, żeby poznać się na żywo. I jutro właśnie taka okazja będzie. To tutaj zaczęła się nasza wyjątkowa historia.
I to właśnie tutaj już jutro od wczesnych godzin porannych rozpoczniemy nasze świętowanie, nasze dziękczynienie za dar, jakim jest Radio Maryja. Droga Starotoruńska to niewątpliwie symbol tego, jak wielka jest rodzina Radia Maryja i jak wielkie są Państwa serca, bo to dzięki Państwa ofiarności widzimy tutaj te dzieła, które powstały w ciągu ostatnich kilkunastu lat. Akademia Kultury Społecznej i Medialnej, która kształci młodzież w duchu patriotyzmu. Park Pamięci Narodowej, który przypomina tragiczną historię Polaków, którzy ratowali rodziny żydowskie w czasie drugiej wojny światowej. I Droga Starotoruńska to wreszcie sanktuarium Najświętszej Marii Panny Gwiazdy Nowej Ewangelizacji świętego Jana Pawła drugiego. To jest miejsce wyjątkowe. Miejsce, gdzie powierzamy nasze łaski, miejsce, gdzie dziękujemy też za dotychczas otrzymane łaski od Pana Boga i miejsce, gdzie też koniecznie jutro rodzina Radia Maryja musi się spotkać. Drodzy Państwo, i dotarliśmy do najważniejszego punktu jutrzejszego dnia, czyli hala widowiskowo-rekreacyjna przy ulicy Generała Józefa Bema w Toruniu. To właśnie tutaj będzie centrum jutrzejszych wydarzeń. Na razie, jak widać, ta płyta jest pusta, ale będą tutaj rozstawione krzesła, tak aby każdy czuł się komfortowo. Na razie trwają próby dźwięku, trwają próby światła. Na zewnątrz montowane są namioty, gdzie jutro będą na Państwa czekać różne atrakcje. Także czekamy, czekamy na Państwa. A jeżeli chodzi o program jutrzejszego dnia, no to zaczynamy nasze spotkanie modlitewne w samo południe, modlitwą Anioł Pański. Nie zabraknie także tak bliskiej naszym sercom modlitwy różańcowej. O godzinie trzynastej zaplanowaliśmy koncert w wykonaniu Małej Armii Janosika. Po koncercie będzie modlitwa, to jest koronka do Bożego Miłosierdzia. I te wszystkie punkty, które wcześniej wymieniłam, zmierzają do jednego, najważniejszego, do wspólnej Eucharystii. Eucharystii dziękczynnej za dar Radio, Radia Maryja, za to, że Radio Maryja powstało, za to, że istnieje. I będziemy modlić się za to, żeby działało dalej, nieprzerwanie. Będzie to msza święta koncelebrowana, będą w niej uczestniczyć biskupi, a homilię wygłosi ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski, metropolita krakowski. Także drodzy Państwo, jeżeli ktoś jeszcze zastanawiałby się nad tym, czy przyjechać tutaj do Torunia, to ja bardzo gorąco zachęcam, żeby przyjechać, żeby poczuć tę atmosferę, przyjść, świętować razem z nami, bo w końcu jesteśmy rodziną, rodziną Radia Maryja i tutaj w Toruniu jutro nikogo nie powinno zabraknąć. Dla informacji dnia Justyna Zembrzuska.
Trzecia droga idzie swoją drogą, ale tylko w jednej ze spraw o uchylenie immunitetu Jarosławowi Kaczyńskiemu. Prezes PiSu będzie pociągnięty do odpowiedzialności za uderzenie w twarz agresywnego prowokatora przed pomnikiem smoleńskim.
Panie premierze, koalicjanci pana zawiedli dzisiaj?
Słucham?
Koalicjanci pana zawiedli tym głosowaniem dzisiaj?
Spodziewałem się tego, bo przecież znam poglądy i nastroje poszczególnych i ugrupowań, i posłanek, posłów.
W sprawie uchylenia immunitetów posłów Prawa i Sprawiedliwości układ rządzący nie był jednomyślny.
Sejm podjął uchwałę o niewyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z dwudziestego piątego marca tego roku.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L nie zgodziły się na ściganie Jarosława Kaczyńskiego za zniszczenie wieńca z tabliczką, która obarcza Lecha Kaczyńskiego odpowiedzialnością za katastrofę smoleńską. Tak swój sprzeciw w głosowaniu tłumaczy Ireneusz Raś z P S L u.
Uważamy, że to są kwestie wykroczeń, to one nie dotyczą kwestii rozliczeń za ostatnie osiem lat.
Sejm nie uchylił także immunitetów Marka Suskiego i Anity Czerwińskiej. Policja chciała konsekwencji wobec posłów za ich zachowanie w czasie miesięcznicy smoleńskiej.
To są wnioski w wyniku, można powiedzieć, przestępczej działalności grupy prowokatorów.
Posłowie poparli tylko jeden wniosek, z czego cieszy się premier Donald Tusk.
Ważne jest, że w tym kluczowym głosowaniu, w którym decydowaliśmy o immunitecie Jarosława Kaczyńskiego za czyn przeciwko obywatelowi, że przynajmniej w tej kwestii uzyskało, uzyskaliśmy większość w, w wystarczającą, aby odebrać immunitet.
Chodzi o wydarzenia z wrześniowej miesięcznicy smoleńskiej, kiedy Jarosław Kaczyński uderzył jednego z agresywnych prowokatorów. Prezes Kaczyński ze spokojem przyjął decyzję Sejmu.
Odpowiedzialność polityczną za to, co się dzieje co miesiąc, ponosi osobiście pan Trzaskowski.
Poseł Szymon Szynkowski vel Sęk stawia pytanie, jak takie dyskusje o immunitetach w sprawach, które nie mają wielkiej wagi, świadczą o autorytecie Sejmu.
Ciało wybierane w wyborach przez miliony Polaków, które ma się zajmować rządzeniem państwem, ich problemami, stanowieniem prawa, kontrolą rządu. Bardzo poważne zadania.
Uchylenie immunitetów przykuwa jednak uwagę mediów. W związku z tym problemy Polaków i pilnowanie władzy spadają na dalszy tor, zauważa politolog Paweł Kubala.
Jeżeli rząd nie wytworzy jakichś tematów, które zajmą media, no to wtedy media same będą szukać tematów. No, to jest jednak jakieś ryzyko, że znajdą takie tematy, które już rządowi nie będą pasować.
A to między innymi zarzuty o pranie pieniędzy przez byłego komisarza Didiera Reyndersa, autorytetu obecnej władzy w sprawie tak zwanej praworządności czy rosnące ceny na sklepowych półkach.
W Warszawie odbyła się manifestacja w obronie polskich lasów. Leśnicy alarmują, że ideologiczne plany Ministerstwa Klimatu i Środowiska doprowadzą do upadku lasów państwowych i dochodowego przemysłu drzewnego, a śmierć lasów państwowych oznacza prywatyzację tej istniejącej od stu lat instytucji.
Już po raz czwarty w tym roku leśnicy zjechali do stolicy. Powody niezmienne te same. Ochrona lasów państwowych przed ideologiczną dewastacją. Oczekują dymisji kierownictwa Ministerstwa Klimatu i Środowiska. To Mikołaj Dorożała, wiceminister klimatu i środowiska i główny konserwator przyrody, jest twarzą forsowanych przepisów, które wyłączą lub ograniczą gospodarkę leśną na ponad milion dwustu tysiącach hektarów.
Zmienia się klimat, zmieniają się oczekiwania społeczne, zmienia się sytuacja gospodarcza. W ślad za tym zmiany wymaga funkcjonowanie lasów państwowych.
Plany resortu klimatu oznaczają, że rocznie pozyskiwanego drewna będzie mniej o trzy miliony metrów sześciennych. To agonia kluczowych sektorów w branży, które napędzają polską gospodarkę, zaznacza współorganizator protestu leśników Robert Podsiedlik.
To jest główne uderzenie, uderzenie w lasy i uderzenie w przemysł drzewny. Dzisiaj jesteśmy w trójce najlepszych yy, yy, dziedzin przemysłu drzewnego na świecie. Jeżeli temu przemysłowi nie damy surowca, żeby produkował meble, yy, oklejne i tym podobne rzeczy, to on spadnie.
Resort klimatu planuje wyjąć spod gospodarki leśnej łącznie dwadzieścia procent lasów państwowych. Powstawać tam będą rezerwaty i parki narodowe. To plan podyktowany przez organizacje pseudoekologiczne, wskazuje przewodniczący Leśniczej Solidarności Jacek Cichocki.
Sami ci aktywiści przyznali, że napisali dwadzieścia, bo to tak dla, y, można powiedzieć, okrągłej cyfry. To jest nieprzemyślane, nie poparte żadnymi analizami, żadnymi y, studiami, y, tylko ideologią.
W przekazie rządzących tak zwane lasy społeczne mają być obszarami w pełni dostępnymi dla obywateli. Będzie wręcz przeciwnie, bo obszary o specjalnej ochronie, takie jak rezerwaty, zakazują wstępu dla ludzi, zaznacza leśnik z Hajnówki Krzysztof Zamojski.
Tak jak u nas w Puszczy Białowieskiej, ślad za tym pójdzie zamknięcie ich dla dostępu ludności, bo pełno będzie tam w nich martwych drzew, leżących, stojących, które będą zagrażały ludziom. Także to nie będą takie lasy, jak ludzie po prostu w tej chwili widzą.
Co więcej, dyrektor generalny Lasów Państwowych na zamkniętej naradzie nadleśniczych wskazał, że przyszły rok lasy państwowe mogą zakończyć ze stratą i to ogromną. Szacuje się, że będzie siedemset milionów złotych na minusie. Tego w historii jeszcze nie było. Minister klimatu Paulina Hennig-Kloska postanowiła uciec przed naszymi pytaniami.
Co ma do pani powiedzenia protestującym leśnikom dzisiaj pod ministerstwem?
Ale no jednak po raz kolejny le leśnicy protestują, obawiają się o swoją przyszłość. Pani minister. Milczenie minister Hennig-Kloski nas w ogóle nie dziwi, bo właśnie w taki sposób wyglądają rozmowy z resortem klimatu, mówi Zbigniew Kuszlewicz z Solidarności Leśników.
Dialogu nie ma. Niestety z rządem upominaliśmy się o spotkanie z premierem już kilkakrotnie. Były zapowiedzi, że do tego dojdzie. Nie doszło.
Obecnie lasy państwowe utrzymują się same. Planowane zmiany mogą skutkować tym, że będą wymagały wsparcia z budżetu państwa, alarmuje poseł PiS Paweł Sałek.
Jak już nie będzie pieniędzy, nie będzie pieniędzy w budżecie, no to może trzeba się wówczas będzie zastanowić, no czy część majątku po prostu nie prywatyzować.
W obronie lasów państwowych wystąpiło Stowarzyszenie na Rzecz Zrównoważonego Rozwoju Polski imienia profesora Jana Szyszko. Organizacja zbiera podpisy pod wnioskiem o referendum w sprawie ochrony lasów. Kwestionariusze będą do pobrania w trakcie jutrzejszych urodzin Radia Maryja.
Komisja Europejska pcha Unię w stronę umowy zagrażającej rolnikom. Premier Tusk nie gwarantuje, że uda się zablokować porozumienie, a w stronę jej podpisania zrobiony został kolejny krok.
Przez dwadzieścia pięć lat toczyły się rozmowy nad kształtem porozumienia z krajami Mercosuru. Umowa to być albo nie być dla europejskich rolników. Dziś negocjacje zostały zakończone. W Urugwaju ogłosiła to przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen.
Umowa jest zwycięstwem dla Europy.
Uruchamia to dalsze procedury. Aby dokument mógł wejść w życie, musi ratyfikować go Unia Europejska.
Od każdego z nas będzie zależało, w jakim tempie podpiszemy tę umowę.
Unijni i polscy rolnicy alarmują, że staną przed widmem nierównej konkurencji. Boją się, że ich gospodarstwa upadną. Premier Donald Tusk deklarował, że Polska umowy w obecnym kształcie nie podpisze. Sojusznika ma we Francji. By pokrzyżować plany Komisji Europejskiej, potrzebna jest większość blokująca na wypadek, gdyby Bruksela próbowała omijać parlamenty krajowe. Szef rządu nie gwarantuje, że umowa zostanie zablokowana.
Nie mogę dać gwarancji, bo ja wbrew niektórym sugestiom ze strony PiSu, ja nie jestem królem Europy. Natomiast...
Pan mówił, panie premierze, że pana nikt nie ogra w Unii.
No bo to jest co innego y, y, nie mieć zawsze większości, a co innego być ogranym. Ograć na pewno nikt mnie nie ogra. Natomiast czy uzyskamy wszystko, czego Polska chce? Wiadomo, że nie.
Biznes w umowie z Mercosurem widzą Niemcy. Chcą wzmacniać swoje firmy motoryzacyjne, choć oficjalnie przekonują, że bez porozumienia Ameryka Południowa zwróci się w stronę Chin. Dla prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego zatwierdzenie umowy oznacza jedno.
To oznacza otwarcie drogi do zrujnowania polskiego rolnictwa.
Silniejszych zabezpieczeń dla rolników chcą Włochy. W innym wypadku premier kraju Giorgia Meloni zapowiedziała, że władze w Rzymie umowy nie poprą.
Bartłomiej Sochański i Bogdan Święczkowski to kandydaci na prezesa Trybunału Konstytucyjnego wyłonieni przez Zgromadzenie Ogólne Sędziów Trybunału. Nazwiska te będą teraz przedstawione prezydentowi, który wybierze prezesa.
Pod koniec listopada sędzia Julia Przyłębska zrezygnowała z funkcji prezesa Trybunału Konstytucyjnego. W poniedziałek kończy się jej kadencja.
Liczę na to i wierzę w to, wierzę w moich kolegów. Uważam, że mają dość siły, że nie dadzą się w żaden sposób ani ugiąć.
Sędzia Przyłębska w przedostatnim dniu urzędowania wzięła udział w Zgromadzeniu Ogólnym Sędziów Trybunału Konstytucyjnego, które wybrało dwóch kandydatów na jej następcę. To Bartłomiej Sochański i Bogdan Święczkowski. Oba te nazwiska przedstawione będą prezydentowi Andrzejowi Dudzie, który z nich wybierze prezesa.
Prezes to jest osoba no, niezwykle istotna, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Trybunału Konstytucyjnego i postaram się to zrealizować jak najszybciej.
Bartłomiej Sochański to adwokat i radca prawny, w latach dziewięćdziesiątych prezydent Szczecina. Działał w Kongresie Liberalno-Demokratycznym, Unii Wolności i Prawie i Sprawiedliwości. Bogdan Święczkowski, związany ze Zbigniewem Ziobrą, w przeszłości był szefem A B W i prokuratorem krajowym.
Dwie dobre kandydatury.
Poseł Marek Ast z Prawa i Sprawiedliwości chwali kandydatów i przyznaje, że obaj będą w stanie sprawnie pokierować Trybunałem. Ambicje kierowania pracami Trybunału już wcześniej miał Bogdan Święczkowski, podważał legalność urzędowania Julii Przyłębskiej jako prezesa. Miał w składzie sędziowskim swoich zwolenników. Spór między sędziami momentami blokował pracę Trybunału. Koalicja rządząca ignoruje proces wyłaniania prezesa Trybunału, bo bojkotuje samą instytucję w obecnym składzie, mówi senator Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Kwiatkowski.
Wadliwość powołania części członków Trybunału Konstytucyjnego rzutuje na wadliwość pracy całego Trybunału.
Ale układ rządzący nie chce naprawić tej rzekomej wadliwości Trybunału. Nie zgłosił swoich kandydatów na zwalniające się trzy miejsca sędziowskie.
Dopóki nie, nie będzie uchwalona nowa ustawa o Trybunale i z przepisami wprowadzającymi i wyjaśniająca całość sytuacji prawnej tej instytucji, to ona w takim zawieszeniu ustrojowym będzie funkcjonowała.
Rządowa koalicja łamie prawo, bojkotując Trybunał Konstytucyjny, podkreśla sędzia Julia Przyłębska.
Po, polskie władze postanowiły działać zupełnie niepraworządnie, a więc niepublikowane są orzeczenia.
W środę swoje urzędowanie w Trybunale zakończyli sędziowie Mariusz Muszyński i Piotr Pszczółkowski.
I na teraz to wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę.